Jeśli myślisz, że to nie mój problem, może. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Muszę się dostać do zamku. Mam list do arcymistrza magów ognia.
Dobra, pokaż ten list.
Nie ma mowy. Zapomnij o tym.
W porządku, już zapomniałem.
Diego powiedział, że jestem już gotów, by spotkać się z Gomezem.
To ja o tym zadecyduję.
Kilka ukończonych zadań później.
Muszę przyznać, że całkiem nieźle sobie poradziłeś. To, co pokazałeś w kopalni, świadczy nie tylko o twojej odwadze, ale również o niepospolitej sile i umiejętnościach. Niech będzie. Możesz stanąć przed Gomezem. On podejmie ostateczną decyzję co do twojego przyjęcia. Od tej pory musisz radzić sobie sam, chłopcze.
Przychodzę zaoferować swoje usługi.
Śmiesz tak po prostu tutaj wmaszerować i zawracać mi głowę? A dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Przemierzyłem sporą część kolonii i mam kontakty we wszystkich obozach.
No, to się może przydać. Z kim konkretnie utrzymujesz kontakty?
Z Y'Berionem.
Y'Berion nie traci czasu na rozmowy z ludźmi twojego pokroju. Z twoich kłamstw wnoszę, że masz mnie za idiotę. Przykro mi, że masz mnie za takiego głupca. Nie lubię, kiedy ktoś sprawia mi przykrość.
Aaaa!